Na księżycu, na księżycu, kiedy dzieci cicho śpią, słychać głośne kukuryku.
Kukuryku? Skąd tam?
Skąd? To ten kogut księżycowy,
Pana Twardowskiego kur. Złoty grzebień, srebrny głosik, skrzydła gwiazdki mają wzór.
Skrzydła gwiazdki są piękne.
Kukuryku na księżycu budzi gwiazdki, budzi noc. A my śpimy, a my śnimy, taka w kukuryku moc. <laughs> To ten kogut księżycowy, pana Twardowskiego kur. Złoty grzebień, srebrny głosik, skrzydła gwiazdki mają wzór.
I jeszcze raz.
To ten kogut księżycowy, pana Twardowskiego kur. Złoty grzebień, srebrny głosik, skrzydła gwiazdki mają wzór.
Doktor X stworzył armię robotów. Kto je zatrzyma? Action Man i drużyna akcji. Czerwony Wilk i Flint.
Action Man! Action Force!
Potrzebuję mega broni. Potrzebuję mojego pistoletu na wodę. Pod ciśnieniem pompuję wodny pistolet, by zakończyć ich plany krótkim spięciem.
Action Man, the greatest hero of them all!
Elektryzujące zakończenie. Action Man z pistoletem na wodę i roboty X.
Mariken.